Za nami co-main event gali K S W osiemdziesiąt sześć. Przed chwilą hala Orbita eksplodowała, bo ze mną zwycięzca, bohater Wrocławia, Michał Michalski. No chyba rzeczywiście ta hala przynosi ci farta.
<laughs> Nie, nie przegrałem tu nigdy i trzymam poziom i fason, jak przystało. Tak, nie przegrałem tutaj nigdy i dzisiaj też.
Fantastyczna determinacja, od początku rzuciłeś się na swojego przeciwnika, obiecałeś mu, że wciągniesz go na głęboką wodę, ale ty nim dzisiaj przeorałeś klatkę.
<laughs> Nie umiał na płyciźnie, jeszcze umiał pływać, później już było ciężko. Ja żartuję oczywiście. Twarda walka. Naprawdę twarda walka, wymagający rywal. Nie mogłem gdzieś tam rytmu znaleźć w stójce, jednak parter dzisiaj zwyciężył, tak jaki był plan na początku. Ale gdzieś tam chciałem trafiać w tej stójce, kurde, nie mogłem tego wy... dystansu wyczuć, choć teraz jestem świeżo po walce. Jak zobaczę może ją z boku, inaczej to wyglądało, kurczę, nie wiem. Z mojej perspektywy tak wyglądało, że gdzieś tam nie mogłem go dziabnąć, gdzieś tam pojedynczym widziałem, że trafiałem, ale gdzieś bardziej te zapasy dzisiaj zagrały rolę główną.
Ale w drugiej rundzie zachwiał się na nogach, to nie do końca z tą stójką, tak jak mówisz. Pamiętasz ten moment, w którym on przysiadł?
Tak, właśnie pamiętam ten moment, coś tam w stójce właśnie, że się ugięły nogi, ale kurde, mam takie flashbacki tylko z walki.
E, doping ogromny, niosła cię publika, czy myślisz, że gdyby i trochę ciszej, to jednak tej kondycji by ci zabrakło?
E, nie będę się powtarzał przysłowie Michała Materli, nie? No, to także tym się kierowałem i tym się kieruję całą swoją karierę. I gdzieś tam padło powiedzenie, że jak Michał odejdzie na, na emeryturę, to jest zastępstwo. Póki jeszcze mi się chce i mam siłę, bo już kurwa coraz ciężej, jak gadaliśmy ostatnio.
Rewelacyjna walka, bardzo ci gratuluję, no i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.